Cześć! Będzie dzisiaj tanio, szybko, syto i smacznie. A to wszystko za sprawą bohaterki, tak, bohaterki naszego odcinka. A tą bohaterką będzie kiełbasa, kiełbasa z cebulką, którą zrobimy z ziemniaczek.
Nie kiełbasa wyborcza.
<laughs> Nie kiełbasa wyborcza.
Nie kiełbasa.
A to wszystko zrobimy tak, żeby pasowało do obiadu, żeby ten obiad był naprawdę treściwy. I zrobimy do tego jeszcze suróweczkę z czerwonej kapusty. To wszystko będzie tak skomponowane, żeby mimo tego, że tani obiad, żeby był naprawdę wykwintny. Zapraszam, zobacz, jak to zrobić. Zaczynamy od czerwonej kapusty. A dlaczego od kapusty? Dlatego, że czerwona kapusta potrzebuje chwilę poleżeć, tak żeby się przygryzła z przyprawami i żeby po prostu zmiękła trochę. Więc zaczynamy. Kapustę trzemy na grubych oczkach na tarce. Teraz kapustę doprawimy. Damy małą łyżeczkę soli, taką samą ilość pieprzu. Wymieszajmy to dobrze. I tak jak wymieszam, tak odstawię po prostu na czas przyrządzenia dania głównego. Ona odczeka, po prostu puści soki, zmięknie trochę ta kapusta i będziemy ją dalej doprawiać. Kapustę odstawiamy i bierzemy się dalej do pracy. Teraz, żeby to sprawnie poszło, nastawiamy ziemniaki. Już niech się gotują. Ziemniaki nastawiłem, osoliłem, patelnię podłączyłem, żeby się już nagrzewała. A my teraz bierzemy się za nacinanie kiełbasy. Ja mam tutaj taką kiełbasę toruńską. Takie kawałki po prostu. I będę ją nacinał delikatnie. Na patelnię daję tłuszcz roślinny. Tak nie za dużo. I układam kiełbasę. Patelnia jest nagrzana na średnim ogniu. Mam nastawioną na szóstkę w skali od 0 do 9. Jest na szóstkę nastawiona. I ona tak po prostu teraz niech się próży. A my teraz pokroimy cebulkę i coś jeszcze. Cebulę kroimy w piórka.
I teraz ważne jest, żeby tą cebulę dodać już jak kiełbasa będzie przewrócona na drugą stronę, żeby jej za szybko nie dać, bo spali się, będzie gorzka, nie będzie smaczna. Przynajmniej ja tak robię i zawsze mi wychodzi dobrze.
A ja robiłam inaczej, właśnie tak jak poprzednio mówiłeś, i zawsze była spalona cebulka.
Tak? No widzisz. Coś w tym jest. Ta kolejność jest niestety wszędzie ważna. No i w tym momencie, jak już mamy z jednej strony kiełbaskę opieczoną, w tym momencie dajemy cebulę na patelnię. I teraz dalej smażymy razem na średnim ogniu. I kochani, ja opcjonalnie jeszcze proponuję dać, poproszę panią kamerzystkę tutaj. Ja opcjonalnie proponuję dać jeszcze pepperoni, ale to naprawdę opcjonalnie, po prostu ta papryczka podkręci smak, naprawdę będzie smaczniejsze. Ale to jeśli ktoś ma problem z lekko pikantnym, bo to nie będzie mocno pikantne, to nie dawaj. To jest opcjonalnie, mówię, ja tak robię, ja tak lubię, mi bardziej smakuje. Drobno posiekać i dodać do cebulki. Tak od razu. I buch na patelnię. Dajmy tutaj trochę pieprzu, soli. Nie za dużo.
Na cebulę, nie na kiełbasę.
Na cebulę, tak, tak. I to wymieszajmy. No i teraz musimy po prostu, aż cebulka będzie miękka, to podsmażyć. A ja teraz dalej biorę się za kapustę czerwoną i zetrę teraz jabłko na grubych oczkach.
Dodaję jeszcze tak raz, dwie takie garście żurawiny.
Słodziutko będzie.
Będzie pysznie. Dodaję dwie łyżki cukru trzcinowego, ja dodaję. I teraz <clears throat> biorę czosnek i ścieram na tarce, na drobnych oczkach. Zrobimy tak sos po prostu do tej kapusty.
Można.
Jeden ząbek, drugi ząbek. Możesz przecisnąć przez praskę oczywiście. Ja wolę zetrzeć, jakoś nie pasują mi te praski. Nie trafiłem na dobrą. Dodaję tutaj dwie łyżki jogurtu naturalnego, łyżkę majonezu i to wszystko trzeba ładnie, dobrze wymieszać. Ja dodaję jeszcze koper i pietruszkę, natkę. I to taki duży pęczek jednego, drugiego.
Po prostu lubimy zieleninę,
Tak, zielenina to jest zielenina, to jest chlorofilek i to musi być w surówce. Teraz dokładam tą zieleninę do surówki. A tu będzie to ładnie wyglądało.
więc wygląd ma znaczenie.
Tak, wygląd ma znaczenie zdecydowanie. I dokładamy sos. A teraz to wszystko musimy razem połączyć. No to zabieram się za łączenie. No i suróweczkę mamy gotową, kiełbasa jest gotowa. Teraz nakładamy wszystko razem na talerz z ziemniaczkami już, tak jak będziemy jeść do obiadu. No i nadeszła ta chwila, gdzie trzeba spróbować, co się nabroiło. Zobaczmy, jak smakuje ta kiełbaska z cebulką, z peperoni. Wygląda pięknie, oczy jedzą pierwsze.
Smakuje rewelacyjnie, ta pepperoni tak fajnie podkręciła smak. Cudownie, a suróweczka? Naprawdę tani, doskonały obiad. <clears throat> Będzie smakował każdemu. Z mojej strony to tyle, ale zanim zakończę, chciałbym jeszcze podziękować za subskrypcję, za komentarze i za oglądanie. Dzięki, cześć, miłych wrażeń smakowych.